Słońce,
<laughs> Chciałoby się powiedzieć dobry wieczór od razu, a tu jakaś blokada jest niestety słoneczna.
śnieg, tak.
Jak widzicie, tu roleta z tyłu, zas-, widzisz, roleta z tyłu zasłonięta, bo, bo światło pięknie świeci słońce.
Mhm.
No co, fajnie, no, fajnie, że się tak zrobiło.
No ja dzisiaj, dzisiaj, słuchaj, na śniegu sobie leżałem, cztery metry śniegu jeszcze na Gautastoppen, e, także tutaj e, poleżałem sobie.
Ten... No widzę, że z przodu opalony, a z tyłu zamrożo-, a z tyłu zamrożony, tak?
No całkowicie. Z tyłu, tak, z tyłu zamrożony i tak, i tak może być. E, witamy Was serdecznie, piszcie, jaka pogoda u Was. Zachęcamy do reakcji. Oczywiście tutaj z nami <clears throat> dzisiaj, jak co niedzielę z Wojtkiem, będziemy rozmawiali o tym, co na Wataha tam się można dowiedzieć. I oczywiście wiele, wiele innych rzeczy, tak, takich jak na przykład jak majówka u Was. Czy już wróciliście, czy wszystko szczęśliwie się zakończyło, no i tak dalej.
A może jeszcze w trasie?
No i, i szykujemy się na siedemnastego maja, słuchajcie, i dziewiętnastego maja. To są dwa święta w Norwegii, które są co roku i są siedemnastego i dziewiętnastego mamy wolne, także tutaj co roku piękne święta mamy. A o tych świętach opowiemy za chwilę. Zapraszamy do naszego programu. Jesteśmy już, witamy, witamy. O, Michał, Michał, pięknie słoneczko w Auli trzydzieści i dwadzieścia trzy stopnie w słoneczku. Proszę bardzo, tutaj również w Rjukan, pięknie, no naprawdę pogoda dopisuje. Jestem, jestem w szoku, dzisiaj cały dzień spędziłem do tej pory, znaczy do niedawna na dworze. No i kurka, zobacz, no Wojtek, no opalony jak murzyn, <laughs> kurka wodna. <laughs> I
Jakbyś z solarium wyszedł, a to dopiero pierwszy dzień, co, co będzie, co będzie w najbliższym czasie.
no.
Chociaż zapowiadają najbliższy tydzień raczej pochmurny i deszczowy, ale zobaczymy.
Tak, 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 właśnie już od jutra ma się wszystko pokiełbasić, tak.
O pogodzie.
Za, zazwyczaj jeśli jest taka pogoda w Norwegii, no to trzeba z niej korzystać. E, dzisiaj pierwszy grill już odpalony był, także już za mną pierwszy grill e, w tym roku, także no myślę, że myślę, że i u was również, bo majówka, majówka, a jak tam, doszliście do siebie?
No właśnie.
Doszliście, nie doszliście?
Jak się udała majówka, a być może niektórzy jeszcze, jeszcze są na majówce, bo wzięli wolne i, i dopiero zamierzają wrócić dzisiaj, albo wracają dzisiaj właśnie.
No tak, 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 właśnie, właśnie są powroty, także ostrożnie, słuchajcie, pogoda jest piękna i może czasami nam pokiełbasić plany, bo tutaj niby rzeźcy, niby rzeźcy, no ale jednak ta uwaga na drodze musi być zachowana, także ostrożności nigdy za wiele, dojeżdżajcie do domu. Co mamy na Wataha N O ostatnio? W ostatnim tygodniu troszeczkę tych informacji było, choć niewiele
No, ze względu chyba na majówkę niewiele się działo też.
Niewiele mniej jak
No słuchajcie, taka informacja może niezbyt wesoła, kradzieże katalizatorów. Znamy ten, e, tą przypadłość niestety z, z Polski i też z innych krajów. E, w Norwegii nie jest inaczej, aczkolwiek ilość tych kradzieży jest e, dużo mniejsza. A jakie e, samochody są najbardziej narażone w Norwegii na kradzież katalizatorów? O tym w artykule.
elektryki.
<laughs> No wydałeś, a mogli, mogli przeczytać. Kradzieże katalizatorów w Norwegii, polecam artykuł, tam dowiecie się nieco więcej. <laughs> Elektryki. Słuchajcie, mamy za sobą w sumie trzy święta, bo mieliśmy święto ludzi pracy pierwszego maja, drugiego maja święto polskiej flagi, o tym również pisaliśmy.
Trzeci konstytucja.
Trzecie, święto Konstytucji, też bardzo ważne polskie święto. Dostaliśmy list od ambasady, tak, który został zamieszczony.
Tak, tak, tak. Jak co roku dostajemy informacje od ambasady, życzenia dla naszych słuchaczy, widzów, także również to przekazujemy, co można zobaczyć na, nasz, na łamach naszej wataszki, wataha kropka n o, tam zapraszamy.
Życzenia, życzenia. Tak.
No i słuchajcie, również dzieją się takie rzeczy, że szykujemy się do siedemnastego maja, tak już o tych świętach mówiłeś, Wojtku, trzy święta były, minęły. Teraz będą kolejne święta, czyli siedemnastego maj, dziewiętnastego maj. dziewiętnastego maj zawsze co roku mówię o tym specjalnie, bo to moje urodziny. I, i ustanawiam, to jest dzień wolny od pracy, słuchajcie, i to będzie akurat piątek, także <laughs> no i tak.
A też
Także, także tak.
chciałbyś, chciałbyś powiedzieć, że każda okazja jest dobra.
Tak, tak. Każda okazja jest dobra i, i dobrze, żeby z niej korzystać fajnie, pełną gębą. siedemnastego maj jest to tutaj w Norwegii święto norweskie. Wszyscy wychodzą w tych tak zwanych togach, czyli w tych pociągach idą w każdym mieście, w każdym miasteczku. Tutaj dzieje się bardzo wiele, no bo oni, oni to wielbią, oni to czczą, także to jest naprawdę, naprawdę tutaj zauważalne. Co roku ci, którzy mieszkają w Norwegii, są siedemnastego maja akurat w Norwegii, no to na pewno natknęli się na coś, co było, co się wydarzyło u nich w mieście, w miasteczku i tak dalej. No chyba że to było podczas pandemii, no to wtedy, wtedy było cienko. Wtedy było cienko.
Ale muszę cię zmartwić, Łukaszu.
To ja słucham ciebie. Ja już zmartwiony jestem.
W tym roku siedemnasty, siedemnasty oczywiście wolny, ale kolejny dzień to będzie osiemnasty, czerwony, czerwona, tak zwany czerwony dzień, czyli Kristi Himmelsfahrt, czyli w niebo wstąpienia, dzisiaj w tym roku osiemnastego.
W roku osiemnastego, a potem jeszcze będzie dwudziesty dziewiąty też wolny dzień, czyli tak zwany sześć.
Mhm. Czyli mamy siedemnasty, osiemnasty wolny, jeden przy drugim, fajnie. No, czyli piąteczek, piąteczek odchorowujemy, no i mamy to praktycznie pięciodniowe wakacje.
Tak. Mhm.
Mhm. Pięciodniowe wakacje. Jakie informacje na ostatnio, Wojtku, na stronie naszej, z których, z których można przytoczyć?
Kolejny taki, tak, kolejny taki, taki no, kontrowersyjny temat. Chodzi o to, żeby producenci opakowań plastikowych, oprócz tego, że je produkują, ponieśli koszty związane z tym, co się dzieje już po tym, jak klient szanowny kupi artykuł i postanowi wyrzucić opakowanie, posortować oczywiście i wyrzucić. I co się z tym potem dzieje, to oczywiście jest związane z tym pewne koszty. No i tutaj producenci nie ponoszą z tego tytułu żadnych. Oczywiście, jeśli producenci zaczną ponosić koszty z tego tytułu, to my i tak za to zapłacimy. Ale co roku mieszkańcy Norwegii płacą co najmniej miliard koron dodatkowych opłat właśnie związane z tym, że producenci uchylają się od odpowiedzialności za swoje produkty, za to, co się dzieje z nimi później. Polecam artykuł, bo jest dosyć ciekawy.
To nie tylko to, bo, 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 bo w tej chwili będziemy mieli większe opłaty. Pamiętajcie o tym, że no i odczuwamy wszyscy to na własnych portfelach. Stopy procentowe znowu do góry. Również o tym przeczytacie na naszym portalu Wataha kropka N O. Stopy procentowe w górę ogłosił Norges Bank. Słuchajcie, te stopy procentowe zapowiadają, że będą jeszcze trzy razy podnoszone, także wróci, wróci to wszystko do momentu, kiedy było po sześć siedem procent oprocentowania za kredyt na dom, na mieszkanie. No to będą, będzie, będzie to odczuwalne bardzo.
No tak, ta pod...
Rozmawiałem, rozmawiałem ostatnio z, z panią Megler, no i powiedziała, że, że, że będzie coraz gorzej. W tej chwili są czasy, które będą bardzo trudne i odczujemy je wszystkie. Jak długo to potrwa? No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że, miejmy nadzieję, że to nie potrwa długo, choć myślę, że na nas nikt nie będzie patrzył, no bo kto ma zapłacić, jak nie my. Więc będziemy płakać i płacić. A tak to już jest.
No dokładnie.
Kolejnym tematem jest?
No, jeszcze chciałem dodać, że ta aktualna podwyżka stóp procentowych będzie odczuwalna tak dopiero za miesiąc. Nie wszyscy i banki nie reagują od razu następnego dnia, ale na pewno stopy procentowe pójdą w górę, czyli nasze raty. Słuchajcie, prawie jeden na trzech pracowników w Norwegii twierdzi, że w ciągu ostatnich trzech lat przeszedł zmiany w pracy, czyli pewną restrukturyzację. Czasami ta restrukturyzacja jest trudna, czasami jest stresująca dla pracowników, No i o takich sytuacjach możecie przeczytać, jak tutaj też jest zadanie główne dla pracodawców, którzy mogą przejść kursy, jak dobrze przeprowadzić restrukturyzację w miejscach pracy. Jeśli jesteście pracodawcami, macie swoje firmy, macie swoich pracowników, przeczytajcie ten artykuł, że w sytuacji, kiedy prowadzicie jakieś zmiany w firmie, żeby to było mało uciążliwe dla waszych pracowników i mało stresujące. Mądre działania w restrukturyzacji miejsca pracy polecam.
Hmm. Również to polecam. E, no a tak na luzie jeszcze, jak tam Wojtek, jak u ciebie majówka minęła, bo, bo, bo
No, ja wykorzystałem ten czas w związku z tym, że się zrobiła <laughs> majówka.
opowiadaj.
No majówka nie, nie była zbyt, pamiętasz, udana, bo poniedziałek była pogoda no, słabo. Ale mam za sobą też już pierwszego grilla w majówkę właśnie, tydzień temu. No co, wróciliśmy do pracy drugiego <laughs> we wtorek. Miamy za sobą cały tydzień. No, w tym tygodniu ładnie ja wykorzystuję te ciepłe dni, tak jak dzisiaj, wczoraj, do tego, żeby troszeczkę jednak tutaj popracować dookoła domu, bo jednak no, pogoda pozwala na to, żeby jednak coś zrobić. Trawa już się zieleni, więc pewnie zaraz wszyscy będą musieli, powinni wyciągać kosiarki lub musieli i kosić tą trawę, ale jak mówią ekolodzy, powinniśmy to robić jak najrzadziej, ze względu na to, żeby ziemia utrzymywała lepszą wilgotność, czyli woda przez to nie, nie będzie parować zbyt mocno.
Nie.
Ale wrócił też, no wrócił już jakiś czas temu, ale będzie tych, tych, tych miejsc i tych, no już powiem, lope marketów, czyli pchlich targów coraz więcej, jeszcze przed wakacjami. Pojawił się u nas na Wataszce taki artykuł, Lope Market, społeczne i kulturowe doświadczenie, czy może narodowy sport i hobby. Lubisz chodzić na lope markety, Łukaszu?
Nie, nie korzystam.
Nie korzystasz, tak?
Nie.
No może nie odczułeś tego, że właśnie, że mógłbyś mieć taką potrzebę pójść tam i poszukać czegoś fajnego. <laughs> Słuchajcie, jak, jak wy się zapatrujecie na lope markety? Bywacie w takich miejscach, robicie tam zakupy, polujecie na jakieś ciekawe, ciekawe rzeczy, które mogą no, dostać drugie życie, bo tam no, nie wiem, kupujemy różne rzeczy, kupujemy ubrania, kupujemy meble, e, kupujemy, nie wiem, nawet do kuchenne sprawy, e, elektronikę chociażby. Ja wiem, że wśród tych, którzy pojawiali się na początku w Norwegii i chcąc wyposażyć swoje domy jakoś tam, powiedzmy, swoje mieszkania w jakieś te podstawowe rzeczy, a nie, nie stać było ich na to, żeby kupić wszystko nowe, więc na tych lope marketach jednak kupowało się, kupowało się sporo rzeczy. Ciekaw jestem, jak nasi słuchacze, czy, czy traktują to jako hobby, sport, czy, czy może konieczność?
Hmm. Wiesz, no to jest też również e, dobra gratka dla ludzi, którzy poszukują jakichś takich, wiesz, starych rzeczy, które w naszych oczach mogą być mniej, mniej wartościowe lub niewartościowe, a dla nich mają one wartość i tam można znaleźć naprawdę nie, nie raz złotego grala, dlatego że Norwegowie nie przywiązują uwagi tak do przedmiotów jak, jak na przykład e, wschodnia Europa.
A również tak. No, bo to nie są, tak. No tutaj, no tutaj, tutaj jakby też są dwie rzeczy, które Lopemarkety, czyli zorganizowane na szkołach na przykład i dzięki temu szkoły, szkoły dzieciaki zyskują pewny, pewien budżet, pewne pieniądze na różne, na różne swoje, swoje akcje, ale są też miejsca stałe, gdzie, gdzie można kupić i dos-, kupić po prostu używane rzeczy. A również trzeba to powiedzieć, no jednak te rzeczy zyskują swoje drugie życie. Jeśli komuś coś jest niepotrzebne, odda do takiego miejsca, na taki Lopemarket, do szkoły czy, czy do takich stałych punktów, a może się to komuś przydać.
Mhm. Ja tak tutaj idę jeszcze też a propos tej pogody. Chcę pokazać.
Mhm.
O Boże. Tu jest tam, o, tam jest śnieg. Jeszcze śnieg u nas. Tam na górze śnieg. Gaupestoppen tutaj stąd nie widać, ale, a, <laughs> ale jest, jest dosyć fajnie, ładnie, pięknie słoneczko. Jeszcze dzisiaj, tak jak mówiliśmy już wcześniej, jeszcze dzisiaj od jutra ma się wszystko pogorszyć, zobaczymy jak to będzie. Choć życzymy Wam wszystkim pogody ducha, chociaż to zachowajcie. W Norwegii jest to super pomysłem i można za małe pieniążki kupić praktycznie wszystko. Jeżdżę bardzo często ze znajomymi. Michał właśnie napisał o tych lopemarketach, także no i pewnie takich ludzi jak Michał jest sporo, także bardzo dobrze.
Mhm.
Uczestniczymy tutaj czynnie jakby w, w życiu w Norwegii. No przecież żyjemy tutaj, więc, więc nasza jakby reakcja na wszystko, co tutaj dookoła nas się dzieje, jakaś tam zawsze jest. Także to jest pozytywne. Jak to się nazywa? Integracja, tak? Integracja.
No tak, no.
<laughs>
Możemy to spotykać się wielokrotnie, bywając, oczywiście nie, nie jeżdżę regularnie na, na te Lopemarkety, ale, ale bywam i czasami spotykam się też ze znajomymi czy, czy z innymi Polakami w trakcie rozmowy, kiedy okazuje się, że ktoś tam jest też, mówi po polsku, dzień dobry, dzień dobry. Czasami pytanie, co tam upolowałeś, czy jest coś ciekawego.
Hmm.
Także można spotkać innych ludzi, porozmawiać.
Słuchajcie, zapraszamy Was na, do czytania. Wataha kropka no, portal dla Was, portal dla nas, portal dla innych również dlatego, również dlatego, że on jest w dziewięciu językach w tej chwili pisany. No i ma moc, ma moc dużą. Dziękujemy za to, że jest Już ponad czterysta tysięcy odsłon miesięcznie. Pękło nam, Wojtku. czterysta tysięcy odsłon miesięcznie. Także przy zachowaniu, przy zachowaniu stu, około stu tysiącach użytkowników stałych miesięcznie, no to to jest naprawdę bardzo dużo. Więc cieszymy się, że jesteście, cieszymy się, że ktoś korzysta z tego, co my tutaj z Wojtkiem robimy. To jest ciężka praca, słuchajcie, to jakby się można było pomyśleć, że to, a, co to takiego? To jest kawał dobrej roboty, z której wielu ma zadowolenie i praktycznych informacji można się również bardzo wiele dowiedzieć, które tutaj nam pomagają w egzystencji, jeżeli chodzi o Norwegię. Także myślę, że jest ok. Cóż, jest wieczór, miłego wieczoru. Wojtku, dziękuję, dziękuję.
Mhm. No można, można wyjść jeszcze złapać trochę słońca, tej witaminy D, której nam zimą było brak. Także miłego wieczoru, wyjdźcie na powietrze, może jeszcze jakiś spacer, żeby się przewietrzyć.
Tak. A ty mi kazałeś, żebym ja wyszedł zobaczyć słońce?
No nie wiem, czy masz jeszcze tam te słońce u siebie. <laughs> Bo być może jak teraz przez najbliższy tydzień będzie tak, powiedzmy, jakieś opady, to może będziesz musiał narty zapiąć i na nartach pomykać.
No tak, jest oczywiście. O tak, czekaj.
No świeci, coś tam, coś tam świeci.
Nie no, świeci, słuchaj, w ogóle byłem w nocy na Gaupa i, i naprawdę jest mega. Jakie tu jest powietrze. Słuchajcie, ja w tej chwili też się w ogóle zapraszam do Rjukan, jeżeli ktoś ma ochotę, mogę załatwić wszystko, bo tutaj jestem na miejscu, więc tutaj jest gdzie spać, jest co, jest co zwiedzać, naprawdę rewelacyjne miejsce i przepiękne. Jaki tu jest spokój, człowiek może się naprawdę mm, wyciszyć, jeżeli ma taką potrzebę.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Ja mam jeszcze, czy, czy wśród naszych słuchaczy, być może tylko z zawodu, bo nie zawsze pracujemy w swoim zawodzie, są jacyś bibliotekarze i czy bibliotekarki?
Hmm. A co jest?
Ja im życzę, ja im życzę, ja im życzę wszystkiego najlepszego z okazji ich jutrzejszego święta, ósmego maja, Dzień Bibliotekarza
I tym, i tym akcentem dziękujemy bardzo. Łukasz Pawłowicz.
i Wojtek Sobieski.
Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia.
Ale wiesz, co jeszcze chciałbym dodać?
Dawaj.
Tylko niech, bo może by nam ktoś życzył.
Już skończyłem.
Jutro jest, no wiem, Światowy Dzień Osła jutro.
A, nie godej. <laughs>
<laughs> Trzymajcie się.
Trzymajcie się, pa.